Z informacji, które posiadamy, wynika, że komisja Ciemniewskiego w 1992 roku korzystała z materiałów, które dotyczyły Wałęsy, tych, które zgromadził Urząd Ochrony Państwa i które przechowywał w tym czasie w szafie szefa Urzędu Ochrony Państwa. Te materiały znalazły się w jakimś momencie na początku istnienia tej komisji w gestii właśnie posłów, którzy pracowali w komisji posła Jerzego Ciemniewskiego. Więc jeśli tak jest, że te materiały pochodzą z szafy szefa Urzędu Ochrony Państwa, to wynikałoby, że tam będzie blisko 100 stron różnych doniesień agenturalnych i notatek ze spotkań z tajnym współpracownikiem Bolek, różnego typu kopie kart rejestracyjnych Wałęsy jako tajnego współpracownika o pseudonimie Bolek, a także no może najważniejszy dokument, który został odnotowany w takim protokole opisującym zawartość tej szafy, mianowicie dokument odtwarzający treść zobowiązania do współpracy ze Służbą Bezpieczeństwa.